Eee, siema.
Siema.
Nowy trik. Pajęczy trik.
Też go umiem.
Pajęczy, pajęcze lądowanie. To wiesz, jesteśmy prawie tacy sami, ale no.
No. No ja nie mam repulsorów, bo ich nie za... W sensie mi wypadły. Muszę je znaleźć, kumasz?
Tak. No to wiesz, gdzie są koło szemranych szybów.
Wiem.
Podobno twórcy tego mieli to powrócić, że będzie więcej tych repulsorów, ale...
No będzie.
Znaczy więcej użyć. Będzie? Kiedy?
Będzie. Mm, za... Na, za inne, inne takie, takie inne, bardzo innej rzeczywistości o nazwie Real za dwa tygodnie około, a w naszej to za dwa miesiące. Carnage!
Co?
Dobra. Już go nie ma. Znaczy no, użył teleporta, więc no.
Ej. Ty, a to działa, że dalej trze- y, można się telepierdnąć i masz fulla?
Tak, nadal, nadal.
No dobra, Dawid, bo teraz to zrobiłem. Czekam na tym, wiesz, nie? Ej, w ogóle y, ostatnio oglądałem sobie y, tego y, hu, hu, y, tuba, hutuba chyba coś takiego, nie?
No.
I, i że słysza, słyszałem, że jakiś nowy kostium tak do sklepów, tak dla dzieci, nie? Nowy kostium Spidermana powrócił, taki, taki, taki stary, taki mechaniczny, trochę jak Tony Stark, ale nie wiem.
Mhm. Wiem. <laughs>
Wiesz, kto to Tony Stark? Chciałbym y, tylko się zapytać.
O, wiem, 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 wiem.
Ja tu czekam na tych... Ten, co autem jedzie, superbohater, co jedzie autem, niezły.
He.
Dobra. Mm, poczekaj. Eee, do domu jedziemy, czy... Czy co? Ej, też dostałeś jakby coś do nawigacji przez chwilę i to znikło? Ej. Ała!
Jakby co, ja lecę na mini Nowy Jork.
O, Jezu, musiałem się namyślić.
Ty, jakby co, ja jadę na nowy mini Nowy Jork.
Okej.
Więc jakbyś pytał, to wiesz, gdzie mnie szukać. Ujeżdżam dzika. Nie, jednak to tak łatwo nie działa. Jazda, jedź. Przez wodę, płyńmy przez wodę, płyń przez wodę, płyń przez wodę.
Wyruszam dal! Wyruszam.
Ty, jakieś Lambo do mnie jedzie, poczekaj. Ty, Carnage! Aha, bo ja użyłem moich ostrych sieci. Ała! Ała!
Dobra. Ha, zemszczę się. Ha, zemściłem się, ha.
Co on tu robi? Myślałem, że odleciał hen daleko.
O, też tak myślałem. O, jakiś dziksa. O. Znalazłem sobie dzika i tylko oswoiłem.
To jest mój.
To nie był twój.
A on miał, y, ma trochę y, życie zniszczone, w sensie punkty.
Nie. Nie, nie, nie.
A, no to to jest, y, to nie mój.
Bo to jest totalnie świeży.
Ty! Tu ktoś pijany jeździ Lambem.
To masz hajto jakiś.
Ej, Carnage, Carnage.
Karta karnej.
I, i, i ktoś. Łap go!
Co to jest?
Łapaj go!
Mm.
Łapaj go! Ty, Carnage ci od pleców idzie.
Aj! Aj!
Chodź tu. Gdzie ucieka? Ała! Pff, szlak, co on ma za miny? To on ma... Ej, pamiętasz z tego filmu? Takiego wojennego?
No wiem, no wiem, no. No.
W sensie z takiego serialu? To on ma te miny!
No.
Ja myślałem, że to jest fikcyjna rzecz. A to, to naprawdę istnieje.
Ja też. I to. Ja wiem, o co chodzi, no.
Aż się dziwię, znajdź. Dobra, jest tu! On jedzie autem. Łap go. Łap go. Ja, jakieś auto.
No pod, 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 pod parkingiem jest.
Tak, i osadza auto. Ty! Dobrze, uważaj!
Uważaj!
Uwaga, kolejne!
O, a! Mój symbiont nie jest odporny na ogień, niestety.
Właśnie wiem.
Mogę się, mogę się o to spalić.
Jesteś odporny na wszystko.
Znaczy, nie na, tylko nie na ogień, tylko.
I na dźwięk, na dźwięk. Ten nie lubisz...
Na dźwięki, w sensie, nie,
Nie lubisz takich dźwięków, nie?
już się, na dźwięk to nie, ale są bardziej na takie oszałamiające dźwięki takie.
No samolot na przykład.
Ale dzwon.
No to mamy farta, że nie dzwoni. Ty, Carnage tu wbił. Ty, chodź to! Tchórzysz! Tchórz.
Haha.
Skąd ty go? Szlak to majs.
Ty?
Nie, to nie ja!
Do widzenia.
Dzięki.
Jest jakiś wróg, ja go nie znam, na go się, ja się go boję.
To jest mój kumpel. Znaczy dawny kumpel. Już się nie kolegujemy.
To, a, a, ty, a ty go nie lubisz?
No niezbyt. Rozstaliśmy swoją przyjaźń. Ej, tam, na tej wieży. Ży.
Już wiem skąd.
Uuu, nie masz trafa! Chciałabyś, Carnage, chciałabyś. Postaraj się, bo ci coś nie wychodzi. Dobra, przepraszam. No halo, halo, no z rączki, z rączki. Dobrze, łatwo. Ha! Nasze przywitanie.
No.
Też mam, ale w domu.
No.
Kurde, nie trafiłem go. Poczekaj, muszę się telepierdnąć. Piątek wieczór.
Siema!
Ej, może jak ten, ten, yy, ten taksówkarz, wiesz który, nie?
No wiem, no.
Czarek chyba, nie? Tak? Tak dobrze pamiętam.
No, no, tak.
Jak on może wróci skądś tam, nie?
No tak.
Gdzie tam, gdzie on po...
Smile słyszałem.
No coś takiego. To dawaj, dawaj tego, robimy z nim piątek wieczór dzisiaj na imprezę.
Nie.
Nie chce ci się?
A nie, bo wiem zacięcie.
Co?
O, co to? O, mam nie
O siema. Ej, Carnage, Jezu! Jezu, moje lepulsole dostają życie, popsuło im się.
Lepulsory? Lepulsory?
No, sorry, przejęzyczyłem się. Jezu! Moje okulary się popsuły.
Chyba soczewki, ale okej.
Zacina mi obraz cały. I, i jakby się wydało, że, że stoję w miejscu, że tak dziwnie chodzę. Wiesz, o co chodzi.
Wiem, no.
Dobra, już, już się naprawia pomału. Napraw się! O nie, sto dwa procent! Dobrze, spada procenty. Pomocy!
Hello!
Ej, mi się, ja się psuje! Mi się maska psuje! A, spadam! Nie zdążyłem się złapać.
Eee.
Teraz mi się nagle popsuły odgłosy tego, co jest?
Ja zadzwonię do mojego kolegi, okej?
No, dzwoni.
Halo?
O, e, cześć Maksio, e, tego, e, gdzie, gdzie jest?
Jaki Maksio?
O, tak masz za drugie imię.
No tak. Y, gdzie jestem?
O,
E, na Nowym Jorku.
no. No zmieni Nowy Jork, ale okej. To spotkajmy się na drzewku.
Spoko.
Dobra, to pa, pip.
No dobra.
A ilu, ilu?
To jest mój kolega, ale za chwilę tu przyjdzie.
Mhm. Kiedyś mnie mama uczyła, jeszcze jak nie umarła, nie umarła.
Słyszałem, że w wypadku samolotowym, he.
Co? Wiesz, pracowali w F B I, no i no, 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 no i no. Jezu, co jest z tymi moimi okularami? W sensie z maską moją, zesra... Co, co się stało z tobą?
Musiałem się zresetować.
A, ta, T, T, T.
Mhm.
No.
Dobra.
Pi, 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 pi.
Halo?
E, tak dokładniej.
Dziwny dzwonek masz.
Y, czerwony, czerwo, czerwony domek.
No wiem, że na tym drzewku, ale dokładniej, bo to drzewo jest duże.
Czerwony...
Okej, spoko.
To papi.
Dobra.
Ja nie mogę. Jeśli miałbym się dzisiaj z kimś bić, to to nie pobiję.
Nie. Ale mój kolega.
Ej, jak? Skąd on to ma? Ty, ej.
Chodź, w rzeczywistości, spokojnie. On nie, on jest niegroźny.
No nie wiem. Dla mnie każdy jest groźny.
Ktoś tu przyszedł. Pańczy zmysł.
Mhm.
On ode mnie odgapia! Weź mu coś zrób.
No on jest w innej rzeczywistości, to
Ta, z innej rzeczywistości, z gównoności jest.
Ej, ktoś, ktoś tu jest!
Nawet nie wiesz kto. Śmieszny.
A to ty, dobra. Ej!
Sorry, przez przypadek to.
Dosta- No nie umiem, Jezu, co jest? Z moim obrazem! Co mnie dwójka biją? Ty, twój kolega jest dziwny.
Kurde, no. Czas mi zmaskuje ludzi, nie widziałem.
Co jest? Słuchaj mnie.
No.
Twój kolega niby jest fajny i z innej rzeczywistości. Chłop mnie prawie zabił.
Bo sorry, przez przypadek.
Pomyliłem się.
Ta, wszystko, już go nie lubię.
No, daj mu drugą szansę.
Nie daj.
Każdy, każdy dostał dziesiątą szansę.
Ktoś leci. Zniszczę was! Siema.
Podobno miało coś innego być.
O! O nie!
Nara!
A to ty, to ty, przepraszam.
Co robicie, kurde? Jaracie się nawzajem? Ja tak myślałem, że, że wy jesteście w strasznie podobnych kolorach, bo wy jesteście prawie cali czerwoni. Ja mam jeszcze niebieskie wstawki i myślałem, że wy razem. A wy się tu nienawidzicie. Ała! Przepraszam, że to... No zostaw mnie!
Nie, nie bijcie się.
On mnie bije!
Ciebie? Ja nie.
Ale nie go!
No ta, jeszcze czego.
O, nie bij go.
Nie lubię... No ty no.
Kurde.
Dobrze, maska mi się naprawiła! Wal go, wal go! Ale oszukujesz!
Dobrze.
Miało tak nie być.
A, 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 już wiem.
Miało tak nie być, coś popsułeś.
Wiem, o co chodzi, przepraszam. Naprawię swoje szkody. Ej, masz.
Mm,
O, o kurde, no znowu coś się stało, no nie wiem, no ta maska.
Ej!
No gościu.
Oddawaj rybę! Oddawaj rybę!
jesteś podróbą.
No dobra, tam, ma, tam jest ryba.
Po prostu, po prostu jesteś podróbą! I tyle!
Sam jesteś podróbą.
On, on, on jest, on jest oryginałem w jego rzeczywistości.
Dale, daleka sieć odpalona.
Tak, w jego i w podrobionej rzeczywi- w podrobionej rzeczywistości chciałbym ci tylko powiedzieć.
W naszej.
A skąd wiesz, może twoja rzeczywistość jest podrobiona?
E, to...
Ty masz życie podrobione.
Ale nie kłóćcie się.
Stara jest podrobiona.
Ej, Spider-Man!
No jesteś śmieszny. Jesteś śmieszny, kurczę.
Spider-Man!
Tak.
Który?
Bo to jest główna moc Spidermana.
Zwykły.
Bycie śmiesznym.
No to ja jestem fajny. No dobra, gadaj, co
No to już
Dobra,
chcesz.
widzę, jaki zabawny, ha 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 ha.
powiem.
Jaki super zaj...
Mam, mam, mam nową umiejętność, o której wam nie powiem.
Nie używaj moich tekstów! Masz problem.
Daleka sieć.
Wysadzi nas.
To ty masz problem, bo zaczynasz się.
No, no to jak taki kozak, to dawaj.
Na co?
No, dawaj na walkę. Kozaczysz, to, a uciekasz.
Chłopie, no to bym musiał mieć ca całą regenera regenerację w ten, wbijacie.
Ja mam czterdzieści procent! Więc się nie odzywaj.
Ja jedynie trzydzieści sześć, więc mów za siebie.
No to mamy to samo, prawie.
Nabijcie się, no zobaczymy, kto wygra.
Po co?
No mówię ci. Udowodnię ci coś.
Bo, bo ja, moja maska...
Ta.
Easy.
No easy, easy, spoko, spoko, śmiej się. Śmiej się!
Okej.
Nie umiesz się śmiać.
Spider-Man to taki, ten taki w innej masce taki.
Dobra, Eddie, ja się żegnam, pa, ja idę.
Mówię, że...
Nie!
No czemu? Mój kolega jest jakiś porąbany i zaczyna mnie przezywać.
Ty masz porąbane życie po prostu i tyle.
No to, o, no to, no to nie mów do niego nic. Nie mów do nic.
A, a, a kto zaczął przezywać, powiedz? No ty.
Po prostu masz problem, bo twierdzisz, że jestem podróbą, a jesteś podróbą.
Dawaj, nie kłóćcie się!
No a, a kto pierwszy powiedział, że ktoś jest podróbą? No ty.
No, no ja powiedziałem pierwszy, że jesteś podróbą, bo, bo jesteś podróbą.
Zamknąć się!
Nie od... No,
Ale w jego rzeczywistości nie jest podobno, w jego rzeczywistości jest zajechany.
no tak, ale to jest moja rzeczywistość, a nie jego. Zresztą moja jest zniszczona, więc latam po światach i szukam. A jak on ma rzeczywistość, to niech siedzi u siebie w rzeczywistości.
No właśnie, latasz po światach, a ta rzeczywistość jest moja.
No tak, bo moja jest rozwalona przez, przez żołnierzy jakiegoś Nexusa czy coś.
To skąd bym się... To,
Ja nie jestem w tej rzeczywistości.
to skąd bym się tu wziął, powiedz? To ty jesteś w mojej rzeczywistości.
No nie, no bo ty masz swoją.
E, e.
A i, i mi Eddie mówił, że przyleciał ze swojej. No, to, że ty przyleciałeś ze swojej, więc znikaj, znikaj. Za mało miejsca.
Dobra, tak,
Zaraz. Jeśli to nie jest ani moja, ani twoja rzeczywistość, to kogo to jest?
Nie wiem.
E, Spider-Man jest w innej rzeczywistości, mam ciebie, musimy iść na spotkanie.
Wszyscy jesteśmy tu z innej rzeczywistości.
Po co?
Chciałbym ci powiedzieć.
No, no bo muszę coś powiedzieć.
A po co?
Ale któremu?
No, temu starszemu tak jakby.
Co?
Coś tam. No to tobie.
A!
Ej, nie bij mnie na chwilę. Spo... Jezu, muszę się namyślić.
O Boże! Ej, nie bij!
Muszę...
O Boże!
Muszę się namyśleć. Muszę się namyśleć. Rozkminę na temat tego
O Boże.
O!
Spidermana.
E, stój!
E, stój na chwilę.
Co ja?
Ściska cukierkową małpkę.
Tak.
No, zostaw mnie.
A to coś powiedzieć, stój.
Przyfasolić ci?
No.
O, debilu.
Przefasolić to ty możesz fasolę.
No nie wiem, kto jest takim debilem.
Ty.
<laughs> Ty.
No, nie, ty. A kto zaczął strzelać?
Ty.
No to taka to ty akurat zacząłeś strzelać.
Nie.
Dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja z wami nie chcę zadawać, bo ja wiem, jak macie się tak kłócić, to ja nie chcę nadwalczyć.
No to nara! To sobie znalazłem pierwszego, największego
Oho, nara, nie.
Czemu mnie bijesz?
wroga w tej rzeczywistości. Dalej easy? Dalej twierdzisz, że easy? No nie wiem.
No, już się za- założyliśmy, więc chłopie.
Dobra, za, tego, wezmę moje auto te antyterrorystyczne i lecę.
To, to, to słuchaj, to się oboje cieszymy, że mamy, y, mamy pierwszych wrogów w tej rzeczywistości i nie musimy stąd spadać.
Bo nie kłóćcie się.
Si. Łapać tą taksówkę! W Carnage w niej siedzi, albo ten drugi, nie wiem. Carnage! Oszlak!
Ja uciekam do swojej rzeczywistości.
Ja mam takie pytanie do ciebie, Venom.
Co?
Venom.
No co?
E, jaki prawie ten twój spy, ten twój kolega Spider-Man, znaczy nie ten właśnie ten twój starszy, tylko ten właśnie co e, się kłócą ze sobą, no przy ten co przed chwilą, używa twardych sieci, jak nie ma, nie ma tego, e, e, jak to powiedzieć, e, e, jak to się nazywa?
Przed, przed chwilą, przed, no tak, przed, przed chwilą. A, je, nasza rzeczywistość ma coś takiego właśnie, że ma te twarde pociski. Są one bardzo rzadkie, ale są.
A nie na to, jak używa, nie ma tego, e, jak to się nazywało.
Mi się... No dlatego, że ja nie mam pełny, pełnych punktów, dlatego. Gdybym miał, to tak.
To w takim razie, jak strzelasz twardymi?
No bo nie mam pełnych punktów, dlatego. Gdybym miał, to dobra, no to...
Chociaż uczciwie walcz.
No to teraz tak, teraz już mogę uczciwie walczyć.
No to chodź.
No to chodź! Który za mną?
Masz plecy, uwaga!
Poradziłbym se. Chciałbym ci powiedzieć.
E, e, od razu ci mówię, w ogóle go nie zabiję, chciałem zrobić tylko taki dra dramatyzm, ale okej.
A. Ty gdzie ten twój ziomek z rzeczywistości? Tej innej. Tej przerobionej!
Ej, mów.
Nie wiem. Nie wiem.
No, nie wiesz.
A, a, a nie mów, że, jego, że nasza rzeczywistość jest podobna, bo wiesz, bo obraża też moją rzeczywistość. E, a po drugie,
Mojej rzeczywistości nie ma. Nie ma. Chciałbym ci tylko powiedzieć.
czego nie ma?
No nie ma mojej rzeczywistości. Wyparowała.
Fajnie.
Zarąbiście! Ale dobra, bo ja myślałem, że stanie się coś innego w dniu dzisiaj.
Nie bij! Nie bij!
No co chcę? No miałem się...
Dobra. Dobra.
No.
Masz wiedzieć. Mam takie pytanie.
Mhm.
A co chcesz w ogóle robić w tej w rzeczywistości?
Nie wiem.
No właśnie, więc po co w niej jesteś?
Nie wiem, bo nie ma innej. Szukam domu.
Jest miliard! Jest miliard rzeczywistości.
Ale wszystkie są tam wojny.
Jak chcesz, jak chcesz, to...
No.
Chcesz, to będziemy mogli, e, będę mógł cię zaprowadzić do mojej rzeczywistości.
A w mojej nie ma.
O Boże.
Bo moi też tam też nie mam w ogóle,
W niej, w niej są
W
nawet spokój.
e, antykarnety, antywenomy, jakieś takie coś, nie wiem, bla, bla,
mojej.
To po
bla.
To jeszcze gorzej.
co wy tu wszyscy jesteście? Powiecie mi to?
To?
Dobra, a i nie, bo wiesz co, yy, ja miałem plan, że dzisiaj się coś stanie związanego z Carnage'em,
Dobra, ja wracam do rzeczywistości, bo to nudno. Innej.
ale nic się nie stało. Aż się dziwię. Lecę na, lecę do domu jakby co.
Ty masz dom?
Ja wiem, gdzie mieszkasz.
Gdzie ty, gdzie ty masz dom?
Nie wiesz!
A, sorki, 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 pomyliłem się.
Ja wiem, gdzie ty mieszkasz.
Problemy masz? No to zaraz, zaraz nie będziesz wiedział gdzie.
Będę wiedział.
Mm, zabiję.
Ja mu powiem. Tu, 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 tu. Meanwhile.
Mieszkamy w Warszawie. Wiecie, co to za miasto? Ty, ej, Eddie, ty mnie gonisz cały czas.
Eee, też.
Też? Kto tam?
Też, bo ktoś jeszcze się goni. Bo widzę kogoś, jak ktoś leci, a nie, nie widzę, kto to jest.
Walnij go.
A za chwilę odpalę długą sieć, więc mocno długą sieć, bo pożałujecie.
To karnet!
No to walnij go!
Ej. Ej. Ja mam rozkminę. Czemu? Bo ja słyszałem, znaczy nie słyszałem, tylko coś dzisiaj mi pajęczy zmysł mówił, że coś ma się sta... Oj, sorry. Że coś ma się stać z kar... Znaczy, że on ma się coś tam z ki... On się ma z kimś się tam zakumplować, coś, tak, nie wiem.
A, no to jakby, jakby...
O, wreszcie to.
A ci coś powiem.
Ty nie masz domu.
E, tego, Spider-Manie, Veno, e, ej, tam Spider-Manie.
Ta.
Po pierwsze nie twoja rzeczywistość, tylko nie...
Czego?
No.
No chodź na spotkanie.
Wynająłem sobie dom, co ty gadasz?
No to gdzie ty masz, e, no to gdzie ty masz ten dom?
Nie powiem ci.
Ale przecież to ja muszę ci powiedzieć plany.
A po co? Ja nie jestem zły. Przynajmniej tak uważam. Nie to co inni.
A chcesz, jakbyś do mnie dołączył, byśmy mieli większe szanse.
Na co?
No na, na pokonanie, na pokonanie Venoma i Spidermana.
Jesteś wyższy.
A po co miałbym to robić?
No bo ten Spider-Man cię wkurzał, no to pozbędziemy się go.
Chłopie, myślisz, że jak, jak mnie jakiś typek wkurza, to ja będę zły? Przez jakiegoś gościa, który nawet jest z innej rzeczywistości, to ja będę go specjalnie będę zły, żeby go wkurzać? No nie.
Nie wkurzać go, zabić.
Fuck you. Odwal się.
O nie, ale to by mógł być dobry plan.
No, może dobry jest, ale dla złych.
O to wymyśl lepszy w takim razie.
Ja z tą w ogóle nie współpracuję, więc...
To jakoś mocno podliczane jest.
Wiem.
Nie, no dobra, ja się rozłączam z tym Carnage'em.
Dobra. Tak, wiem. Oczywiście kolejny idiota, który musiał się znaleźć. Dobra, sam se poradzę.
Lecę za ptakiem. I mnie właśnie wystawił ten ptak. Idę na pao do tego Chińczyka. A, Jezu! Ciężki dzień dzisiaj był. Trochę.
Witam.
Siema.
No ty weź! Jak budujesz? Weźcie się uspokójcie.
Jak ja buduję?
Wy się zachowujecie jak ci z tej mojej rzeczywistości. Oni mnie, oni mnie tak wkurzali. Nienawidziłem ich. Nie no, Carnage tu jedzie, no super. Wybuchaj. No Carnage, no!
Nie. Czego chcesz?
Żebyś stąd znikał, albo cię zabiję.
Ja tylko przyszedłem kupić se, kupić se lejski.
Ja lecę do swojej rzeczywistości.
Z tego świata znika, dobra, fajnie.
Ja zostaję, żeby cię zabić.
Cieszę się. No, tylko spróbuj.
Spróbuję.
Z- załatwić ci trumnę, czy rodzina ci ogarnie? Dobra, nara. Nara.
Do kogo teraz mówisz?